Dzień dobry. Zaczęliśmy zastanawiać się z Michałem, co by tutaj nowego dla Was nagrać. Postanowiliśmy, że przetestujemy powszechnie znany i lubiany motyw porównywania ze sobą najlepszych i najgorszych miejsc. I w pierwszej kolejności na tapetę bierzemy pizzę. Do znalezienia najlepszych i najgorszych lokali postanowiliśmy wykorzystać oczywiście smartfona i wyszukiwarkę Google, w której wpisaliśmy pizza i zobaczyliśmy, jakie lokale są na miejscu pierwszym, najlepiej oceniane i jakie na miejscach ostatnich. Postanowiliśmy przyjąć taką taktykę, że wybieramy miejsca z najlepszą oceną i największą ilością ocen oraz najgorzej oceniane również z największą ilością głosów. Ale nie ma na co czekać, przenieśmy się do pierwszego lokalu. Do zobaczenia już na miejscu. No dobrze, jesteśmy na skrzyżowaniu ulicy Karasia z Oboźną. Tuż za mną znajduje się Nonna Pizzeria, czyli najwyżej oceniana pizzeria w Warszawie. cztery osiem gwiazdki, półtora tysiąca opinii. Chodźmy tam, tylko uważajmy na samochody.
Odwróć się teraz.
Ale słuchajcie, zazwyczaj tutaj jest bardzo duża kolejka i no po prostu trzeba sobie troszeczkę poczekać, ale dzisiaj oczywiście klasycznie z Wiką się spóźniliśmy delikatnie. Michał załatwił nam wejściówki z miejsca. Także dziękuję bardzo. Zamówiliśmy pizzki i czekamy, co tutaj za moment się przed nami pojawi. Słuchajcie, mamy, mamy dwie pizzki, może dwa słowa dosłownie przed tym, jak się w nie wgryziemy, jak o nich więcej poopowiadam. Mamy tutaj pizzę rosso, czyli czerwoną z sosem pomidorowym, na niej jest jeszcze wędzone provolone, nduja i widzę tu gdzieniegdzie bazylię, a obok pizza bianca z mozzarellą, na niej jest, są jeszcze boczniaki, jest czosnek i tutaj mamy jeszcze tymianek, świeży pieprz i bazylię.
Ej, to moje. <laughs>
Dobra, to ja chcę rosso w takim razie. I w ogóle pizza neapolitańska klasycznie jest krojona na cztery części i tak tutaj właśnie też mamy. Jeszcze mam swój styl w ogóle jedzenia pizzy neapolitańskiej, bo ja sobie ją tak zawijam. Dobrze, e, zaczynamy od rosso w takim razie. Czy jeszcze coś chcemy sobie nalać? Nalać oliwy, nalewanie oliwy?
Chcemy nalać oliwy, proszę.
Dobra. Jak Wika poleje, to nikt tak nie poleje. Oliwy, pysznie. Zaczynamy od...
Czosnek najlepsza.
Dziękuję bardzo. Jest czosneczek. Zaczynamy od czerwonej. Nareszcie, nareszcie mi się uda może w nią wgryźć. Najlepsza pizza w Warszawie. Kęs numer jeden. Mhm. Mhm. I od razu pierwszy gryz i czuć tą pikanterię od ndui. Mm, jest serek, mnóstwo tego sera, pyszny sosik pomidorowy, cieniutkie ciasto, wiecie, ono się leje. Teoretycznie taką pizzę powinno się nożem i widelcem od środka zacząć, ale ja tak nie lubię, a że nie jesteśmy kulinarnymi e, nazistami, to jemy sobie tak, jak chcemy.
Mm. Spójrzcie, jak przyjemnie można sobie tymi brzegami, te brzegi wykorzystać do tego, żeby wytaplać się konkretnie w oliwie. To są smaczne oliwy też właśnie. Wytaplać sobie to w oliwie i ten puszysty brzeg pełen smaku zjeść i dalej rozpływać się nad tym, co tutaj dobrego dostaliśmy. Ach. No i muszę wam powiedzieć, że faktycznie e, najlepsza pizza w Warszawie to według mnie jest e, jedno z tych miejsc, bo tutaj jest przepysznie i zawsze z przyjemnością tutaj wracam, ale ta miejscówka ma jeszcze dwóch takich konkretnych rywali, e, czyli Pizzaiolo i Pizzę Franco, która niedawno się otworzyła. Niemniej jednak no jest, jest wyśmienita. Mm. Okej, let's go. Bianeczka py. Zawijasek hops.
Kreseczka, bam!
Oj, lubię grzyba. No nie pluszowy pluszak. Taki niesforny dzisiaj ten mikrofon jest, co? Taki zawadiacki. Widać, że chcę zagrać pierwsze skrzypce, a to ja mam tutaj parcie na szkło, nie? Dobra, opowiedzmy sobie o tej pizzy. Więc tak, to co tutaj nadaje tego smaku całości, to jest według mnie tymianek i czosnek, który przez całość czuć. Jest oczywiście boczniak, ja uwielbiam grzyby, więc dla mnie spoko, ale w tym zestawieniu ta pizza z sosem czerwonym według mnie jest tutaj jakby fajniejsza, bo ja po prostu jestem fanem pomidorów i dlatego ona ma więcej takiego smaku i, i, i takiego pazura. Jest wyrazista, no, ma tego, ma tego pazura w sobie, ale to tak samo, no jakby jest, jest elegancka, jest bardzo, bardzo dobra. No still to jest po prostu najlepsza pizza, tak? I, i te oceny się nie mylą. Mm.
Tak powinno być.
Tak powinno być, no tak powinna wyglądać pizza, tak powinna smakować pizza. Ile ma łyżeczka oliwy kalorii?
Dużo.
No pięć razy dziewięć, czterdzieści pięć, tak?
A sześć razy dziesięć?
No, sześćdziesiąt. Już zaczyna się dobrze, bo zaczęli pracę, ale nie odbierają telefonu. No, mam nadzieję, że się uda i nie skończy się odcinek w ten sposób, że po prostu nie zamówimy tej drugiej pizzki. Nie, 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 walczymy. Dajmy im jeszcze chwilę, niech, niech rozpalą piece.
Wow.
Ej. Ej.
To będzie dobra jak włocławska pizza.
What a beauty!
Nawet ładna, cwej.
Dobrze wygląda ta pizza. Przyjechała teoretycznie najgorsza pizza według ocen Google'a w Warszawie. I teraz tak, Najgorsza z tych, które udało się właściwie zamówić, bo były takie, sorry kotku, bo były takie, które były gorsze, gorzej oceniane, natomiast po prostu nie dało się tam dodzwonić, nie było żadnej opcji. Wydaje mi się, że to były miejsca, które nadal figurują gdzieś tam na mapach, ale po prostu zawinęły interes, bo, bo były za słabe. Miejsc poniżej oceny trzy praktycznie no nie ma. Było kilka z ocenami poniżej trzy i sześć, tak jak, tak jak ta, ale to były sieciówki, a o sieciówkach nie chcieliśmy tutaj za bardzo wspominać. I ta pizza była zamówiona z pizzy po zachodzie i nie mogliśmy się zdecydować, zapytaliśmy się, dostaliśmy z polecenia pizzę Diavola, na której jest pepperoni, oliwki, ser i wołowina. I generalnie pan powiedział, że dostawa zajmie około godziny, a przyjechała po około pół godziny, także naprawdę e, to jest szacun za to, nie? Bo to najczęściej jest w drugą stronę. I dobrze, może przeczytajmy sobie kilka opinii na ich temat. Pierwszy komentarz. No cóż, co my tutaj mamy? Co to? Uuu, grubo. Pizza tragiczna, cała przypalona, składniki słabej jakości, ser w ogóle się nie ciągnął, najtańszy jaki może być, bardzo długi czas oczekiwania, dali sobie półtorej godziny i się nie wyrobili. Jedyny pozytywy. Jedyny pozytywy, że dojechała w miarę ciepła i dostawca był bardzo miły. Odradzam zamawianie pizzy z tego lokalu. Kolejny komentarz. Pizza beznadziejna. Bez smaku, tłusta, produkty pierwszej, lepszej jakości, do tego zamówienie niekompletne, a dostawca zostawia wiele do życzenia. Z gratisów otrzymałem włosa. Zdecydowanie odradzam. Placek zaliczył spotkanie ze śmietnikiem. Czekałem dwie godziny na pizzę bez pieczarek, a cała z pieczarkami. Żałosne. <laughs> Pan Piotrek Piotrek napisał, że zimna i spóźniona jestem w stanie zrozumieć, bo może był duży ruch. Ale najtańszej szynki z koncentratem pomidorowym za sześćdziesiąt złotych się nie spodziewałem. Następnym razem zrezygnuję i zrobię sobie jajecznicę. Panie Piotrek, Piotrek, też może bym tak zrobił, ale zobaczymy jaka będzie. Dzieli, podzielmy sobie pizzę, tak? Weźmy pod uwagę to, że pizza może być, to jest, to jest pizza włoska, którą szanuję i którą respektuję i która jest jakby takim wyznacznikiem i klasykiem. I mamy taką pizzę polską, włocławską, która jest plackiem pszennym, zalanym sosem, z dodatkiem sera, który polewamy sosem czosnkowym i po prostu ją jemy, jak mamy kacówę i, i, i tyle. I w Warszawie, co ciekawe, takich pizz brakuje, bo mamy pizzę na wypasie, ale na przykład yy, ciężko mi znaleźć jakąś taką drugą pizzę, o której bym pomyślał, że o, zamawiam sobie jak mam, nie wiem, Cat Day. Dobra, zdejmiemy ten stolik dla małych ludzi. Wjeżdżajmy w to. Okej, jest cieplutka. Teoretycznie najgorsza pizza w Warszawie. Kęs pierwszy. Uuu. No powiem wam, jest walka. Ten ser, ten ser tutaj zdecydowanie psuje całą sprawę. No żuje się, nie? Jest taki, to jest, to jest taki plastikowy ser. Czuć, że to nie jest, no że tutaj nikt nie doinwestował w ten serek. A pizza jakby do najtańszych mimo wszystko nie należała, pomimo tego, że jest całkiem spora, kosztowała ona z dostawą sześćdziesiąt sześć pięćdziesiąt. No takich podłych...
Ja tak, ja, ja zainwestowałem w tę pizzę, ona, no była to kiepska inwestycja, już to czuję. Te dodatki, to pepperoni, to mięso, mięso takie, wołowina, to jest taka, wiecie, podła kostka, mm, która jest po prostu, no jest średnio smaczna, żeby nie powiedzieć, że jest niesmaczna po prostu.
No dobra, Szymon, ale nie bez powodu masz wiadro sosu czosnkowego.
Czosnkowy.
Cząstkowy sos.
Cząstkowy, sos cząstek, sosiwo, wariacie, czosnkowe, ale patrz!
Gęsty.
Uuu!
Jest czosnek?
Jest czosneczek, czosniwko.
Zrób czosnek.
Nie przedłużajmy tego. Jest sosiwo, jest pizza. Let's try it. Już nie wiem, czy sam się nie nakręcam, nie? Ale jakbym czuł takie ziemiste aromaty w ogóle w tym. Boga-, <laughs> bogaty, złożony smak, nie? Jakby wielo, wieloetapowe.
Ziemista.
Muszę przyznać, że naprawdę jest solidnie czosnkowe. Jestem przekonany, że po zjedzeniu pizzy z tym sosiwem jakby wieczór z kobietami sobie odpuszczamy. Albo z mężczyznami, jak kto woli. Generalnie to sosiwko myślę, że może zabić smak po prostu tej pizzy, bo, bo jest na tyle czosnkowy, na tyle aromatyczny. Ładne słowo. Ziółka. Mm, ziółka.
Ziółka?
Nie walczmy już z tym. Nie, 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 cheddar. Odpuść sobie, daj spokój, daj spokój, mordo.
Pewnie tak odpuść.
Ale na plus na pewno ta dostawa. Było i, i pan, który dostarczył pizzę, był też bardzo sympatyczny przez te dziesięć sekund kontaktu, które ze sobą mieliśmy. Myślałem, że to będzie taka pizza w stylu włocławskim, wiesz, że powiemy, że o, taka kac pizza, Włocławek style, e, ale ja bym tego nie powiedział o niej totalnie. To była obraza dla włocławskiej pizzy.
Ja myślałam, że będzie jeszcze gorsza, szczerze.
Okay.
No ale zasadnicze pytanie, czy pizza stoi?
Uuu, uuu, hu, hu.
O nie!
Co tu się wydarzyło?
Fail!
Kończymy ten festiwal żenady. Ja lubię eksplorować, lubię odwiedzać naprawdę parszywe z pozoru miejsca i dawać im szansę, bo nieraz można się pozytywnie zaskoczyć, ale to jest po prostu niedobre. To jest, to jest niesmaczne.